Witam wszystkich. Dzisiaj się zajmiemy kolokazją esculentą. Jest to kolokazja jadalna z marketu, którą kupiłem której bulwy kupiłem na dziale warzywnym w jednym ze znanych marketów. Więc tak, to jest kontynuacja filmu, w którym sprawdzałem trzy metody ukorzeniania, wybudzania tych bulw. Pierwsza to była metoda, gdzie bulwa sobie stała na słoiczku i od spodu była cała zamoczona w wodzie. No niestety ta metoda w kolejnym etapie zawiodła, ponieważ bulwa zgniła. Kolejna metoda, którą sprawdzałem, była to metoda ukorzeniania bulwy w woreczku na mokrym ręczniku. No i tak, początkowo wydawała się ta metoda najlepsza, ponieważ bulwa miała wilgotno, wypuściła jakieś kiełki. Tyle, że w tym woreczku, w takim ciągle mokrym, wilgotnym środowisku, no, rozwijały się jakieś grzyby i tak dalej i też niestety ta bulwa dokonała swojego żywota i zgniła. Została natomiast trzecia bulwa, która była wsadzona do doniczki i to jest właśnie ta bulwa. I ona stała sobie na macie grzewczej. No i tak wygląda po półtorej miesiąca. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj środek powoli próbuje puszczać jakieś listki i z boku wyszła taka bulwka. Jak widzicie, już jest pierwszy taki maleńki listek, więc stwierdziłem, że może już mieć za ciasno w tej małej doniczce. No i postanowiłem, że ją przesadzę do większej doniczki. Przy okazji sobie zobaczymy, czy rozwinął się jakiś system korzeniowy. No i w ogóle w jakiej kondycji jest ta bulwka, która, tak jak mówiłem, była kupiona w markecie na dziale warzywnym. Mam przygotowaną tutaj większą doniczkę. Myślę, że póki co wystarczy. Później i tak pójdzie na dwór <clears throat> roślinka. Mieszankę mam przygotowaną tutaj z ziemi dwóch uniwersalnych, taka najzwyklejsza, najtańsza. No i druga ziemia to Wokas, która jest taka bardziej cięższa, czarna. No dobra. Wyciągniemy sobie tą bulwę, zobaczymy, co tutaj u niej słychać, czy mamy jakieś korzonki, czy nie. No i zobaczcie, tak wygląda, nie widać tu żadnych korzeni.
No dobra, no to obsypiemy troszkę ziemię. Obsypiemy troszkę ziemię. No i mamy tak. Mamy takiego ziemniaczka. Twardy jest, więc nie gnije. Tamte, które wyrzuciłem, to były no mięciutkie. No i patrzcie, tak. Tutaj jest oczko, które się nie wybudziło. Tutaj mamy korzonki. O. Czyli korzonki puściły w tym miejscu, gdzie nam się wybudziła, <clears throat> puściła ta sadzoneczka, którą tu widzimy z tym listkiem. Tu mamy korzonki. To są jedyne korzonki, które są na tej bulwie. Widzicie, cała reszta jest zupełnie bez korzeni. No ale fajnie, że chociaż tutaj są. To widać, że roślinka ma ochotę żyć. No nic, to nie będziemy się tu za dużo znęcać. Biorę świeżą doniczkę ze świeżą ziemią. Przymierzymy. Coś takiego myślę będzie ok. I zasypujemy świeżą ziemią. W ogóle myślałem, że te eskulenty to będzie łatwiej ukorzenić, tak? No bo takie ziemniaczki. A tu niespodzianka. Dwie z trzech zgniły. Także raczej negatywna niespodzianka, ale spodziewałem się, że więcej przetrwa tych sadzonek, aczkolwiek nie ma co się przejmować, no to są testy, tak? Mam kupione kolejne, kupiłem kilka, są w szklarni, są wsadzone już bezpośrednio do ziemi. Także już nie kombinowałem z żadnym wsadzaniem w wodę i tak dalej. No, jeżeli tamte metody zawiodły, to nie ma co dalej próbować, tak? Tylko wsadzać tą sprawdzoną metodą. No dobra, mamy przesadzoną roślinkę. Podlejemy ją troszkę, no i wraca z powrotem do domu na parapet. Mam nadzieję, że będzie jej służyło to nowe podłoże, no i zacznie ładnie rosnąć. No. Tak to wygląda.
To trzymajcie się, na razie, cześć i powodzenia w uprawie kolokazji eskulenty. Cześć.